Dlaczego Polska wzmacnia swoją obronę przeciwrakietową o blisko osiemset pocisków Patriot? Przyjrzyjmy się temu bliżej. piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku Polska oficjalnie złożyła wniosek o zakup siedemset osiemdziesiąt osiem pocisków PAC dwa GEM-T od Stanów Zjednoczonych dla swojego systemu obrony powietrznej Patriot. Transakcja ta, wyceniana na zawrotną kwotę pięć przecinek osiem miliarda dolarów, ma na celu wzmocnienie zdolności obronnych Polski w obliczu rosnących napięć regionalnych. Jaki jest więc szerszy kontekst tej sytuacji? Polska nie po raz pierwszy inwestuje w swoją obronność. Już w dwa tysiące siedemnastym roku zamówiono cztery baterie Patriot oraz dwieście osiem pocisków PAC trzy. Teraz, wraz z tym nowym wnioskiem, łączna wartość kontraktów na systemy Patriot wzrośnie do około szesnastu przecinek trzech miliarda dolarów. Pociski PAC dwa GEM-T są przeznaczone do przechwytywania balistycznych pocisków krótkiego zasięgu, pocisków manewrujących oraz statków powietrznych na odległość do stu sześćdziesięciu kilometrów. I nie chodzi tu tylko o Polskę. Jako kluczowy członek NATO, wzmocnienie polskiej obrony wspiera również szersze operacje Sojuszu Północnoatlantyckiego. Transakcja jest częścią programu Foreign Military Sales i wymaga zatwierdzenia przez Kongres Stanów Zjednoczonych. Po uzyskaniu zgody będzie to znaczący krok dla Polski, dodatkowo umacniający jej pozycję obronną w niestabilnym regionie. Będziemy informować o dalszych postępach w tej znaczącej inicjatywie obronnej. Polska przygotowuje się, a stawka jest wysoka. Dziękujemy za uwagę. Zachęcamy do polubienia materiału i subskrypcji kanału, aby otrzymywać więcej wiadomości z dziedziny wojskowości.